Cześć, jesteś na Cool TV i w tym odcinku czeka na Ciebie 8 rewelacyjnych, mistycznych zagadek, które założę się nie zdołasz rozwiązać wszystkie naraz. Po tym jak posłuchasz umowę łamigłówki, możesz kliknąć pauzę, dać swoją odpowiedź, zatem wznowić nagranie i posłuchać prawidłowej odpowiedzi. Nie zapomnij napisać w komentarzu, ile zagadek udało Ci się rozgryźć. Numer 1. Najpierw rozgrzewka. Sprawdźmy Twoją koncentrację i na ile jesteś uważny. Znajdź na tych dwóch obrazkach jedną różnicę. Jeżeli byłeś dostatecznie uważny, na pewno zauważyłeś, że na pierwszym obrazku pani doktor na swoim fartuchu ma 3 guziki. Natomiast pani z drugiego obrazka uzbrojona tylko 2 guzikami. Staw łapkę w górę, jeśli odnalazłeś różnicę i idźmy dalej. Numer 2. Jednej nocy musiałeś uciekać od wampira. W końcu okazałeś się w pokoju z 3 guzikami. Jeśli naciśniesz pierwszy guzik, wampira uderzy piorun. Drugi guzik skieruje na wampira szkła powiększające. Światło słoneczne, przechodząc przez te szkła, spali wampira natychmiast. Jeśli naciśniesz trzeci guzik, pokój w tej chwili zasypie skarbami, wśród których większością są złoto, srebro i diamenty. Oczywiście masz możliwość nacisnąć tylko jeden z trzech guzików, który więc musisz wybrać, żeby wyjść z tego żywy. Czas na prawidłową odpowiedź. Piorun Ci nie pomoże w żadny sposób, ponieważ piorun nie zabije wampira. Szkła powiększające też są bezużyteczne, ponieważ akcja dzieje się w nocy, a więc nie ma światła słonecznego, które by mogło podpalić upiora. Poprawna odpowiedź: guzik z numerem 3. Wśród skarbów znajduje się dużo srebra, które, jak wiadomo, odstrasza wampirów. Numer 3. Teraz czeka na Ciebie test, który sprawdzi, jak szybko potrafi pracować Twój mózg. To będzie niezbyt trudny na pierwszy rzut oka kolorowy sprawdzian, ale na pewno nie każdy rozwiąże go z łatwością. Widzisz przed sobą nazwy kolorów. W tym kolor wyrazu różni się od jego znaczenia. Każdy wyraz po kolei będzie się wyróżniać kolorem. Ty zaś w tym momencie będziesz musiał szybko nazwać kolor, w który wyraz został pomalowany, a nie ten kolor, który on oznacza. Na przykład świeci się żółty, a ty musisz nazwać granatowy. Świeci się zielony, nazywasz czerwony i tak dalej. Nazywać kolory trzeba szybko, bo już za 3 sekundy będzie się świecić następny wyraz. Gotowy? Start!
Jeśli podążałeś prawidłowo wskazywać kolor hasła, to znaczy, że Twój mózg jest w świetnej kondycji. Teraz troszeczkę utrudnię zadanie. Wyrazy będą świecić się od końca i 3 razy szybciej. Musisz znów nazywać kolor słowa. Gotów? Start! Domyślam się, że tym razem nie wszyscy zdążyli na czas. Ale uspokój się, bo to jest absolutnie normalne. Sprawa leży w tym, że za czytanie i postrzeganie kolorów odpowiadają różne sekcje mózgu, więc w tym zadaniu trochę jest ciężko zorientować się. A propos, taki test jest doskonałym ćwiczeniem. Jeśli będziesz go robił regularnie, nie tylko zwiększysz szybkość pracy mózgu, to również świetny sposób na profilaktykę miażdżycy i choroby Alzheimera na starość. Numer 4. Czas na zagadkę detektywną. W tej łamigłówce nie będziesz musiał szukać przestępcy. Na odwrót, musisz pomóc zbrodniarzom. 4 złodzieje ukradli ogromną sztabę złota. Po operacji oni zdecydowali rozdzielić złoto na 4 równe części i się rozejść. Trudność w tym, że skradziona sztaba ma nieregularny kształt. Pomóż złodziejaszom podzielić sztabę na 4 równe części. Żeby każdy złodziej otrzymał kawałek równy 3 pozostałym, trzeba sztabę złota podzielić w taki właśnie sposób. Numer 5. Badacz zgubił się w dżungli. Szukał wyjścia w ciągu 2 dni i dopiero na trzeci dzień rano zobaczył 3 drogi. Pierwsza droga prowadziła do bagna, które ciągnęło każdego, kto się w nim znalazł. Drugi szlak prowadził do mistycznego miejsca, gdzie na ludzi polują wampiry. Trzecia droga prowadzi do podnóża wulkanu, który nagle zaczął działać i lawa może spalić każdego, kto do niej podejdzie. Jaką drogą należy iść badaczowi, aby wydostać się z dżungli?
Najbardziej bezpieczną drogą w tej sytuacji jest droga pod numerem 2, ponieważ jeśli wierzyć w istnienie wampirów, trzeba pamiętać i o tym, że one polują tylko w nocy, w tym, że według umowy zadania wydarzenia odbywają się w dzień. Numer 6. Uważnie posłuchaj umowy tej zagadki. Kiedy gołębie po jednemu usiadły na drzewie, jednemu z ptaków zabrakło drzewa. Gdyż na każde drzewo usiadło po dwa ptaki, jedno drzewo pozostało niezajęte. Ile było gołębi i ile drzew? Mam nadzieję, że doszłeś do odpowiedzi poprawnej samodzielnie. W tej zagadce było 3 drzewa i 4 gołębie. Przecież jeśli wszystkie 4 gołębie chcą usiąść na drzewie po jednemu, jednego drzewa zabraknie. A jeśli usiądą po dwa, jedno drzewo zostanie niezajęte. Numer 7. Psa, kota i królika ważono wszystkich naraz. Kot z królikiem ważą razem 10 kg. Królik i pies zaważyły wspólnie 20 kg, a pies z kotem dały w sumie 24 kg. Uwaga, pytanie. Ile razem ważą pies, kot i królik? Dla rozwiązania zadania skorzystajmy z równania i na początku wyjaśnimy, ile ważą poszczególne zwierzęta. Przyjmijmy, że masa królika to x. W takim razie masa kota to 10 minus x, a waga psa 20 minus x. Sumując wagę kota i psa, otrzymamy równanie 10 minus x plus 20 minus x równa się 24, bowiem 24 kg ważą razem pies i kot. Rozwiązujemy nasze równanie. 30 minus 2x równa się 24. Z tego mamy, że 2x równa się 6, a x równa się 3. 3 kg waży królik. Pozostaje nam tylko obliczyć masę kota. 10 minus 3 równa się 7 i masę psa 20 minus 3 równa się 17. Teraz dodajemy wagę kota do wagi psa i do wagi królika. 7 plus 17 plus 3 równa się 27. 27 kg ważą razem wszystkie trzy zwierzaki. Numer 8. W styczniu został ograbiony domek letniskowy. Sąsiad opowiedział policjantom, że usłyszał dziwne dźwięki w domku sąsiadów i poszedł na ich teren. Gdy mężczyzna już podszedł blisko domu, dmuchnął na zlodowate okno i zobaczył wewnątrz domu ślady włamania. Uwaga, pytanie. Dlaczego po zeznaniu sąsiada policja od razu go aresztowała?
Jak wiadomo, rozwiązanie każdej zbrodni tkwi w szczegółach. Sąsiad powiedział, że dmuchnął na zlodowate okno i zobaczył wewnątrz domu ślady włamania. Zgodnie z prawami fizyki, okna w zimie pokrywają się lodem od wewnątrz, a nie od zewnątrz domu. Więc sąsiad skłamał i doświadczeni policjanci natychmiast złapali go na oszustwie. Pisz w komentarzu, ile z 8 zagadek potrafiłeś rozwiązać, a także która zagadka najbardziej Ci się spodobała. Subskrybuj mój kanał, staw łapkę w górę i dziel się tym wideo z przyjaciółmi. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.